Ten owoc mi się bardzo podobał, czerwonej porzeczki, czarnej. Od pięćdziesięciu lat już to uprawiam, te porzeczki. To jak u nas to jest bardzo piękny plon, to jest naprawdę wyjątkowy, że tu tylko się pochwalić się można, ale była bardzo dbana plantacja. Takiego plonu jeszcze nie było, jak to w tym roku mamy. A w, w innych latach nie było tego plonu. Może z tej racji, że, że były mniej zadbane, bo ceny były bardzo niskie. Tak niskie były ceny, że były nieopłacalne i to się nie opłacało wcale koło nich chodzić, pracować. Ale jak teraz są, tak jak w tym roku, to jest dobry y, urodzaj i do, y, dobre ceny są na ten rok. W, w innych latach to żeśmy y, porzeczki rwali ręcznie. Po sto ludzi rwało y, porzeczek i to było płacone od, od kilograma. No, zyski nie były duże, ale, ale nie tak było źle jeszcze. No i był potem przełom taki, że już potem ludzi nie było, no to na, na maszyny żeśmy się przestawili i tymi maszynami. No i wspaniała rzecz te maszyny są. Kombajny to już robią od dziesięciu lat. Tak, to są polskie produkty kombajny. Weruńczyk jest dobra firma, która to robi te maszyny, kombajny. <clears throat> No i udane są, że jesteśmy zadowoleni z nich. Jestem zadowolony, bo że miał kto przejąć. Syn Radosław i teraz już wnuczki się bardzo to interesują, Wiktorek, Adrianek. Także jestem zadowolony, że ktoś ma to przejąć i pociągnąć tę naszą myśl <laughs> porzeczkową po prostu. Wielki sukces zrobiliśmy. Pociągłem bardzo dobrze. Także wnuki widzą w tym też jakąś przyszłość. Ale czy dalej tak będą prowadzić? Myślę, że tak. No bo to jest bardzo zdrowy owoc. To jest na ciśnienie, bardzo obniża ciśnienie, żeby tylko porzeczki jeść, zwłaszcza czarne. No czerwone też mają też dobre, na wina są dobre, ale czarna to jest, zbija ciśnienie w człowieku tam. Także ja bym to naprawdę życzył. Ja tu się zajadam w czarnych porzeczkach i często to jem. I widzę, że ciśnienie mi się spada. A już mam siedemdziesiąt siedem lat przeszło. Codziennie, żeby ja się zjeść tych porzeczek, a jak w konfiturach, a nie to soki. Soki pić. Tak, bardzo polecam codziennie filiżankę soku i mleko do tego jeszcze. To rozmącić pięknie i to się wypijać, to jest taki lekki chłodnik na gorączki, jak teraz są. Nie, nie pić piwa, tylko właśnie ten sok z porzeczki.